Witam wszystkie cienie. Luty tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Prezydent Dwight Eisenhower znika na jedną noc z publicznego radaru podczas pobytu w Palm Springs, a oficjalny komunikat mówi o pilnej wizycie u dentysty. Za kulisami kolumna czarnych sedanów toczy się przez pustynię do bazy Muroc, dziś znanej jako Edwards Air Force Base. W hangarach czekają już wyselekcjonowani oficerowie i cywilni doradcy, wśród nich ludzie od wywiadu i naukowcy z projektów, o których nie mówi się głośno. Światła lotniska przygasają, a na niebie pojawia się błękitno-biała łuna, jakby powietrze miało własne, ciche drżenie. Z mroku wyłania się obiekt o gładkiej metalicznej skórze, który nie spada ani nie ląduje, po prostu przestaje wisieć w powietrzu i stoi nad betonem, jakby grawitacja straciła znaczenie. Z pierwszego spotkania nie zostają fotografie ani oficjalne protokoły, zostają natomiast relacje, istoty o ludzkiej sylwetce, wyższe od przeciętnego człowieka, jasnowłose, o jasnych oczach, w niemal jednakowych, dopasowanych strojach. Później będą nazywani Nordykami. Ich komunikacja nie potrzebuje tłumacza. Wrażenie rozmowy przychodzi do głowy jak wspomnienie, które zawsze tam było. Nie oferują broni, schematów, reaktorów ani napędu, który mógłby odmienić wojnę. Zamiast tego stawiają warunki: zatrzymanie prób jądrowych i stopniowe rozbrojenie strategiczne, koniec z bronią, która rozdziera tkankę świata. Publiczny program uświadamiania ludzkości, że nie jest sama. Ograniczona, kontrolowana współpraca przy badaniach kosmosu, ale bez transferu technologii, dopóki ludzkość nie dojrzeje etycznie. Zobowiązanie, że żadna ze stron nie będzie manipulować społeczeństwami ani ich przywódcami. W zamian deklarują coś, co dla wojskowych brzmiało jak herezja, wsparcie rozwoju duchowego, nacisk na odpowiedzialność cywilizacyjną, pomoc w zrozumieniu, jak nie zniszczyć własnej planety. W sali odpraw Edwards rozgrywa się chłodna arytmetyka zimnej wojny. Doradcy od strategii mówią wprost: odstraszanie nuklearne jest jedyną gwarancją, że Moskwa nie zaryzykuje pierwszego uderzenia. Generałowie rozkładają mapy, korytarze powietrzne, czasy dolotu bombowców, projekty nowych głowic. Zatrzymać testy znaczy oddać inicjatywę przeciwnikowi, rozbroić się, zaryzykować istnienie państwa. Dodatkowo brak twardych technologii to brak natychmiastowej korzyści, którą można by skapitalizować w programach specjalnych.
Nordycy nie negocjują schematów reaktorów, nie podsuną planów napędu bezwładnego, ani skóry samolotu niewidzialnej dla radaru. Ich oferta brzmi jak propozycja od filozofów, a nie od partnera w wojnie cieni. Rozmowy zamierają. W jednej z notatek, które krążą wąskim obiegiem, pada zdanie. Oni chcą, byśmy byli lepsi. My potrzebujemy, byśmy byli silniejsi. To nie jest most, po którym da się przejść w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Kilka tygodni później do gry wchodzi druga strona. Tamtej nocy w Edwards powietrze znowu drży, ale przybysze nie przypominają ludzi. Niskie sylwetki, smukłe kończyny, wielkie migdałowe oczy. Etykieta szarych przylegnie do nich natychmiast. Zamiast moralnych apeli na stół wjeżdża praktyka. Kontakty są chłodne, metodyczne, a demonstracje zdolności bezbłędne. Gwałtowne przyspieszania bez huku, gwałtowne zatrzymania bez przeciążeń, zakłócenia w systemach łączności i radarach, które sprawiają, że sprzęt wojskowy wygląda jak zabawka. Ich propozycja jest inna w duchu i literze. W zamian za pozwolenie na ograniczone programy badawcze na Ziemi, pobór próbek biologicznych, obserwacje, eksperymenty na niewielką skalę, oferują transfer technologii. Nie całość, nie koronę napędu, ale cegły pod przyszłe gmachy, nowe materiały o niezwykłych właściwościach, wzorce układów scalonych, miniaturyzujących całe szafy obliczeniowe, wskazówki dotyczące wiązek energii i modulacji fal, które pewnego dnia zrodzą lasery użyteczne poza laboratorium. Zasady tłumienia echo radarowego i manipulacji sygnaturą, które w następnych dekadach wykiełkują jako stealth. Wygląda to jak układ możliwy do przełknięcia w realiach tajnych programów. Warunki ze strony U S A formułowane są sucho, żadnych publicznych manifestacji, zero ingerencji w struktury państwa i proces polityczny. Pełna zasada zaprzeczalności, wszelkie działania badawcze na ludziach, wyłącznie w liczbie, na obszarze i w trybie uzgodnionym. Z obowiązkiem zwrotu osób w stanie nienaruszonym i bez trwałej pamięci wydarzeń. Prowadzenie ewidencji przypadków i udostępnianie jej wąskiej grupie nadzorczej. Zakaz działań militarnych, które mogłyby zostać zinterpretowane jako wrogie. W zamian strona wojskowa zapewnia dyskretny dostęp do wydzielonych stref i infrastruktury, głębokich podziemi pod pustynią, gdzie można znikać z radarów i papierów.
Oraz osłonę operacyjną, jeśli dojdzie do incydentu. Oficjalna narracja wytłumaczy go balonem, błędem radaru, fenomenem atmosferycznym. Pojawia się klauzula o limitach. Szarzy mają raportować liczebność i cele swoich badań, a przekroczenie progów będzie traktowane jako złamanie umowy. To, co w nordyckiej propozycji było niemożliwe, tutaj staje się realne. Przewaga. Przewaga nad przeciwnikiem na ziemi i w powietrzu, nad nauką świata cywilnego, nad czasem, który mierzy się w dekadach rozwoju. Decyzja dojrzewa w wąskim kręgu. Generałowie od lotnictwa, ludzie z wywiadu, technicy specjalnych projektów, doradcy Białego Domu i w końcu dostaje podpis. Nie będzie publicznej ceremonii, flag i fleszy. Jest noc, beton pasa startowego, zamknięte drzwi hangaru i kilka nazwisk na dokumencie, który według późniejszych opowieści otrzyma roboczy kryptonim Grida. Podpisuje prezydent Eisenhower. Obok niego przedstawiciele sił powietrznych i wywiadu odpowiedzialni za wykonanie i sekret. Gdy obiekt szarych wznosi się pionowo i znika w mroku bez dźwięku, po stronie amerykańskiej zaczyna się natychmiastowa praca. Wydzielanie budżetów poza budżetem, tworzenie komitetu nadzorczego, który ma równocześnie istnieć i nie istnieć, zabezpieczanie pustynnych kompleksów, w których światło nigdy nie dociera przypadkiem. Nordycy odchodzą bez porozumienia. Ich warunki pozostają na stole niezapisane w żadnym rejestrze. Zostaje po nich idea, że cywilizacja może wygrać wojnę, której nie trzeba toczyć, i zostaje po niej chłód epoki, w której wojny wygrywa się przewagą technologiczną. Umowa, którą podpisano, ostatecznie nie obiecuje lepszego człowieka, obiecuje lepszą maszynę. I właśnie dlatego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku to ta umowa wydaje się możliwa. Po podpisaniu traktatu, który w wąskich kręgach przyjmie nazwę Grida, rozpoczyna się etap, który według relacji świadków i badaczy miał zmienić trajektorię całego dwudziestego wieku. Obce delegacje nie pojawią się już w atmosferze oficjalnych spotkań. Odtąd współpraca przyjmie formę serii demonstracji pokazywanych wyselekcjonowanym zespołom wojskowych i naukowców w ściśle wydzielonych sektorach. Pierwsze z nich odbywają się w Nowym Meksyku i Nevadzie, w miejscach, które dopiero w następnych dekadach zyskają sławę jako Strefa pięćdziesiąt jeden czy Baza Dulce. W hangarach pojawiają się fragmenty materiałów, których struktura nie przypomina żadnego znanego stopu, lekkie jak aluminium, a wytrzymalsze niż stal, reagujące na temperaturę i pole elektromagnetyczne w sposób, którego ziemska fizyka jeszcze nie opisuje.
Naukowcy dostają zadanie zrozumieć bez pytania, skąd pochodzi i jak powstało. Termin, który zapada w raportach, brzmi reverse engineering, odwrócona inżynieria. Równolegle trafiają się inne podarunki, nie gotowe maszyny, ale koncepcje i wzorce. Miniaturowe układy elektroniczne, które wkrótce pozwolą zastąpić całe szafy obliczeniowe czymś wielkości pudełka. Zasady działania półprzewodników, fotoniki, modulacji wiązek światła, które doprowadzą do skonstruowania praktycznych laserów. Wskazówki dotyczące modulacji fal radarowych i absorpcji sygnału, które w dekady później staną się fundamentem technologii stealth. Nawet włókna światłowodowe i idee transferu danych światłem mają swoje pierwsze ślady właśnie w tajnych projektach. Żaden z prezentowanych wynalazków nie przychodzi w formie gotowego produktu. Zawsze jest to fragment, próbka, wzorzec, który ludzie muszą dopracować sami w warunkach laboratorium wojskowego i korporacyjnego. Technologie zaczynają powoli przeciekać do światła cywilnego, ale zawsze z opóźnieniem i zawsze w formie kontrolowanej. Mikroprocesory pojawiają się na rynku lat siedemdziesiątych, ale pierwsze wersje były w użyciu dekadę wcześniej w systemach wojskowych. Włókna optyczne, które cywile zobaczą w latach osiemdziesiątych, według relacji krążyły już w projektach ściśle tajnych pod koniec lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Samoloty w rodzaju F sto siedemnaście Nighthawk, zbudowane w latach osiemdziesiątych, wyrastają bezpośrednio z badań nad właściwościami obcych materiałów i wiedzy o kontrolowaniu odbicia fal. W cieniu zyskuje Pentagon, zyskują też wybrane koncerny, które stają się wykonawcami i odbiorcami transferów. Cena jednak nie jest ukryta. Zgoda na eksperymenty na ludziach i zwierzętach prowadzona w kontrolowany sposób z czasem zaczyna wymykać się z rąk. Liczba raportowanych porwań do końca lat pięćdziesiątych rośnie w tempie, które budzi niepokój nawet wśród ludzi z komitetów nadzorczych. Zgodnie z umową ofiary miały być zwracane bez obrażeń i z wymazaną pamięcią zdarzeń. Jednak pojawiają się setki relacji o ranach, poparzeniach, zaburzeniach neurologicznych, a hipnoza regresywna ujawnia wspomnienia, które nie miały prawa istnieć. Raporty zebrane przez prywatnych badaczy i organizacje takie jak MUFON wskazują, że obietnica limitów była fikcją. Szarzy działali na dużo większą skalę niż ustalono. W zamian Stany Zjednoczone otrzymywały coraz więcej, kolejne próbki, kolejne koncepty, kolejne elementy układanki, które wzmacniały przewagę nad Z S R R i resztą świata.
Rozwój satelitów, systemów zwiadu elektronicznego, komunikacji globalnej – wszystko to przyspieszało ponad naturalne tempo epoki. Zimna wojna stawała się poligonem, na którym technologia przyspieszała niczym lawina. Równocześnie jednak narastała świadomość, że cena została źle policzona. O ile w oczach generałów każda nowa broń była argumentem na plus, o tyle skala porwań i eksperymentów podważała sens całego układu. Część świadków mówi o tajnych naradach w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, gdzie rozważano zerwanie traktatu, ale bez jasnej alternatywy. Bo to, co już zostało przekazane, uzależniło państwo od technologii, której nie dało się zatrzymać. Tak oto druga część historii traktatu nie jest już opowieścią o podpisie pod dokumentem, ale o konsekwencjach technologii, która zaczyna przenikać cywilizację i o cieniu, który kładzie się na milionach ludzi, dla których program badawczy oznacza nocne światła nad domem i wspomnienia, które wracają w koszmarach. Obiecana wymiana była równa tylko na papierze. W praktyce obcy dostali więcej niż umówiono, a ludzkość, choć bogatsza o nowe wynalazki, musiała zapłacić cenę, której nigdy oficjalnie nie zaakceptowała. Podpisany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku traktat miał być kompromisem między cywilizacją ziemską a obcą rasą, której cele i motywacje do dziś pozostają niejasne. Spotkanie z Nordykami pokazało wizję rozwoju w stronę duchowej, odpowiedzialności i pokoju, lecz ich warunki okazały się niemożliwe do przyjęcia w realiach zimnej wojny. W zamian wybrano układ ze szarymi, który oferował przewagę technologiczną, materiały o niezwykłych właściwościach, podwaliny pod mikroprocesory, lasery czy technologię stealth. W zamian za ciche przyzwolenie na badania prowadzone na ludziach i zwierzętach. Początkowo traktat wydawał się pragmatyczny. Amerykanie zyskiwali technologie, które wzmacniały ich militarnie i pozwalały wyprzedzić przeciwników, a obcy działali w cieniu, z zachowaniem zasady zaprzeczalności. Jednak z biegiem lat równowaga została zachwiana. Relacje o porwaniach i eksperymentach rosły w liczbie, a limity zapisane w umowie szybko przestały obowiązywać. Tajne komitety i programy nadzorcze traciły kontrolę, podczas gdy technologia, która miała być błogosławieństwem, uzależniała kolejne pokolenia wojskowych i naukowców od źródła, którego nie mogli kontrolować.
Tak powstała legenda, że największym dziedzictwem traktatu z Grida nie są ani chipy, ani lasery, ani nowe samoloty, lecz świadomość, że cena została zapłacona w imieniu milionów nieświadomych ludzi. Historia tej umowy to ostrzeżenie, że dążenie do przewagi i bezpieczeństwa za wszelką cenę może otworzyć drzwi, których zamknąć już się nie da. Do dziś pozostaje pytanie, czy traktat był rzeczywistym wydarzeniem, czy jedynie mitem narodzonym w cieniu zimnowojennej paranoi. Ale jeśli choć część tej historii jest prawdziwa, to decyzja podjęta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku zmieniła bieg dziejów nie tylko Stanów Zjednoczonych, lecz całej ludzkości. A konsekwencje tego układu być może odczuwamy aż do teraz. A ty jak myślisz, jak wyglądałby świat, gdyby podpisano traktat z Nordykami, a nie szarymi? Napisz swoje propozycje w komentarzu. Zostaw proszę suba, aby nie przegapić kolejnych treści. Dzięki za oglądanie i widzimy się po ciemnej stronie.